Jestem Akundelar, ostrze włóczni.
Jesteśmy Protosami, dziećmi pradawnych bogów. Jesteśmy pierworodnymi i ostatnimi, którzy się ostaną. Moje życie za Aiur.
No i witam w kolejnym odcinku z serii Gam kontra reszta świata. Liga Diamentowa oczywiście, czasem trafi nam się mistrzowska, już coraz częściej zdarzały się mecze. No fajny, fajny rozwój Gama. Naprawdę ciekawe mecze. Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądał najbliższy. Przeciwnikiem, sądząc po awatarze, to będzie Terran. Nowy Gettysburg, mapa. Mapa znana jak świat. No i ruszyli. Mapa nie jest skrosowana, przeciwnicy są w zasadzie ob- obok siebie. Po prawej stronie w dolnym rogu, w kolorze czerwonym Gam. W kolorze niebieskim w lewym rogu dolnym również Marty, Terran. No, dawno nie widzieliśmy walki z Terranem. Mamy tak zwane Z V T, Zerk Terran. No i co tu zobaczymy? Gam ostatnio fajnie, fajnie creepem operuje. Naprawdę aż miło popatrzeć. Przeciwnik, no kurde, zobaczmy co to jaki kurde awatarek fajny. Ten kot ma yy, oznaczać drapieżność, tak? No. Znamy paru Terran naprawdę wybitnych. W Polsce to chyba Soul, który naprawdę świetnie sobie radzi. Ale... No i w sumie interesuje nas przecież scena polska, tak? Zobaczmy, jak Gam teraz postąpi. Robi pierwszą tą, zobacz, budowa, tak? Pierwszą już, już robi nieckę rozrodczą. Czasem zaczynał od, od, od razu ekspansji, dość ryzykownie. Ale o, proszę bardzo, skaucik już jest Terrana. I tu by było, mogłoby być, bo już buduje pierwszych, pierwszych marinów. Nie, to Reaper będzie, więc będzie próba harasowania Gama. Będzie próba gryzienia mu tych biednych dronków. Ciekawe, ile uda mu się zabić, zanim Gam odpowie.
No, już za chwilę Reaper będzie. Do tego skan. Gam wypuścił na najkrótszą drogę owka. Pilnuje mniej więcej w połowie. Drugi jest na wejściu. Ale dlaczego Marty stawia tutaj S C V-kę, zostawia w tyle? Chcę wiedzieć, kiedy Gam będzie przyjmował trzecią chyba ekspansję. Tak, sprawdził, że już jest druga. Więc może spokojnie Command Center stawiać sobie, bez, bez nerwów. No i pierwsze zerlingi, pierwsze psy poszły. Na razie bez speedów, ale speed już, już, już. Mamy dosłownie bliziutko. Za chwilę zaskoczy. Czy to da Gamowi coś? Czy to Gamowi coś da? Mamy już faktorkę, czy, albo będą pewnie minki. Miny zrzucane. Dobra, przeoczyłem, przeoczyłem, kurde, tego Reapera. No, cwaniak stawia na wyspie. Tu się będzie czuł bezpieczny. Marty stawia, będzie chciał na wyspie wylądować, ale Gam za chwilę, jeśli zobaczy, że tu nie ma tej ekspansji, to pomyśli, że coś jest nie tak, ale ma tu owka, no, owek mu pokaże zaraz. <laughs> Jak fajnie sterowany, nie? No, Gam już zobaczył, widzimy to, zobaczył sobie. No, Gamek rozprzestrzenia creepa. Pięknie. No i co? I nasze pieski, zerlingi idą tutaj, ale Gam już wie, że ekspansja tamta. Mówiłem, mina i Heliony, proszę bardzo. Mina zaskoczy, cztery poszły. Przykre. Ale Gam już wie, że miny są. Wie też, że nie ma tutaj ekspansji. Jedyna jest tutaj. Dodatkowa. Muły zrzucone. Mari, Marty się tutaj zasila. Muły dużo dadzą. Dadzą kopa. Mamy Liberatora.
Gam Evolution Chamber i widzimy, widzimy do tego Roach będzie Roache robił. Lada chwila. Nie mamy na asymilatorach dwie wybudowane, to jest duża strata, które nie pracują. Więc albo można było je troszeczkę później. No, ale mniejsza o większość. Gam Evolution Chamber razy dwa. Speedy na, dla Roachy. I go, go, go! Obek stracony. No, kaska w plecy. Złota Gam pilnuje. No i oczywiście, że przekopie się przeciwnikowi po prostu pod spodem. Nie wiem, na co on liczył tutaj siedząc, że ktoś mu tu nie wyjdzie, czy co. No, to jest bardzo duży cios dla Martiego. Marty w tej chwili nie ma ekspansji i to musiał przerwać to, yy, zbiórkę. Będzie musiał przenieść, to wszystko trwa. Zobaczcie, jak to leci. A Gamowi zasuwa cały czas, prawda? Zasuwa. Gam już siedem roaczy, królowa, do tego speedy i zasięg. A ten fruwa, fruwacz jeden. No, ja często mówię, takie przekombinowanie to jest, to jest czysta e, loteria. Zauważy przeciwnik czy nie. No, do tego rozprzestrzeniony, rozprzestrzeniony creep na, na tej wyspie, nie ma możliwości postawienia Command Center i, i koniec. Nie przejmie tej ekspansji. Wraca na pierwotne miejsce, tam gdzie powinno być. Do naturala. I sześć i pół minuty, a Terran jedynie co robi, to się broni. To dla Gama piękny e, prezencik jest tutaj z tym. No to jest C V mógłby Gam zagryźć spokojnie. I stawianie, ale tutaj będą heliony smażyć. No. Oj, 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 zesmażą. No proszę, roache spokojnie pogoniły kota Terranowi, czyli bez strat. Gam doskonale się rozwija, kasa jest, ojej, od groma i trochę, gazu również, więc może spokojnie sobie planować co chce. Postawi, powinien chyba jeszcze czwartą haczerkę tutaj dla rozwoju. Czasami tak robi, żeby mieć więcej y, miejsc, w których, w których by produkował wojo. Heliony sobie tam gdzieś jeżdżą, bawią się, kurde, traci czas na takie mikrowanie. Terran w ogóle stracił masę czasu. No te parę marinesów plus maruder to tu wiele nie zrobią. Liberator może tego i te miny, ale Gam już wie o minach, więc raczej nie uderzy.
No dobrze, Gam mutalistki zasuwa. Creepa rozprzestrzenia, to widać. Oj, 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 oj. Bez speeda na, na tym, ale już mamy. Proszę bardzo. Ravengery mamy, mamy do tego roache. Gam próbuje się wykopać na ekspansji, na którą chce iść na trzeciej. To bezczelny. To jest, to jest zwód tylko. Tak? O to Gamowi chodziło. Żeby wyciągnąć wojo. Oj, oj, oj. Ale sam wlazł w kanapkę. No i to był błąd. Cała ekspedycja padła. Tymczasem rozbestwiony Terran ruszył do ataku. Podniecił się tą akcją i teraz ruszył Helionami. Trzy, trzy liberatory, tego e, Siege Tank, masę Marinesów. No niestety nie ma e, medivaków i to jest szansa dla Gama przejąć inicjatywę. Bo z medivakami to by tutaj naprawdę ostro mieszał. Dzięki creepowi wie doskonale, jak przeciwnik się przemieszcza. Dobra, już ruszyły mutale. Dopiero trzy. W drodze dwadzieścia dwa zerlingi w budowie i dwa mutale. To szkoda, że nie dorwał go na creepie, ale próba otoczenia przeciwnika, żeby ten przeciwnik się nie cofał, żeby rozstawił to, to by Gama zatrzymał, ale nie. No teraz to jest pościg i zagryzanie. To jest po prostu... To błąd teraz tego Terrana, no. Poprzednio zrobił Gam, ale niewielki. Terran natomiast potężny zrobił. Przecież to jest jego jedyne wojo. Tu go chronią tylko minki. Wojo się dosyła. No mutale załatwią tego Command Center, załatwią. Za mało ich, za mało ich. Apy mają na jedynce wciąż, jeszcze słabo. No ale co, co zrobił? To zrobił, zatrzymał trzecią ekspansję, znaczy drugą ekspansję. Trzeci Command Center. Znowu próba powrotu na miejsce. Gam, nie daj mu spokoju, nie daj mu spokoju, tylko tak go zdenerwować, żeby nie wiedział, co jest grane. No te dwie minki są groźne.
Proszę, tu sobie łączę i co? Ajajaj. Tak go złapał fajnie. No i cudo. Nie ma gdzie uciec. Najlepiej e, wszystkie mutaliski sp- sprawdziły tutaj się. To, co miały zrobić, to zrobiły. Pognały gościa zupełnie. I teraz co, Gam spróbuje wejść. Tutaj jest jeden liberator, no ale miny są. No i po minach. Jak się okazuje, dwie to za mało. Gam wchodzi swobodnie do środka. Miny nic nie działają. Tak jest, zagryzie Six Tanga. No fajnie. Wprawdzie jeszcze nie jest supply block. I po grze. Taki piękny wjazd do naturala, no. Po prostu. Raksy zaraz rozwal ten barak, no i zostało ci tam dwa strzały. <laughs> Przeciwnik poszedł, bo się kasa skończyła. Już myślał, że może zbierać. Nie wiem, po co posadził Command Center. Wprawdzie trzy mutaliski wiele nie zrobią, ale rozpraszają przeciwnika totalnie. No i proszę bardzo. Port lotniczy poszedł. Space Center. No i G G. Brawo. Brawo. Fajna gra z Terranem. Ale creep pięknie. Zobaczcie, jak ładnie rozprzestrzeniony, prawda? No naprawdę.